I will end your miserable life. Like hell you will. I will show you hell.
Round one, fight!
Mortal Kombat X to bezpośrednia kontynuacja dziewiątki sprzed 4 lat, która tchnęła nowe życie w znaną od 2 dekad serię i pokazała całej branży, jak robić dziś dobre bijatyki. W międzyczasie twórcy udowodnili swoją formę Injustice, czyli mordobiciem w świecie komiksów DC, a teraz wracają do swojej macierzystej serii. A skoro jest to 10. odsłona, to można już szpanersku oznaczyć wielkim X. Swoją drogą jest to jedyny przejaw jubileuszu. System walki jest rozwinięciem idei z poprzedniej gry. Znów mamy kombosy na kilka ciosów, ataki specjalne, uppercuty, podcinki, fatality i get over here.
Round two, fight!
Pozmieniano kilka kombinacji, więc nie da się płynnie przesiąść z dziewiątki. Unikano obecnego wcześniej schematu specjałów z użyciem dwa razy tego samego kierunku. Gra się jakby płynniej, postacie ruszają się żwawiej i trzeba w mgnieniu oka orientować się w sytuacji. Dobrym pomysłem były warianty postaci, choć o ile niektóre są fajnym rozróżnieniem stylu walki danej postaci, jak w przypadku Errona Blacka, a jeszcze inne świetnie wkomponują się fabularnie, jak w przypadku Takedy, tak zdarzają się wariacje na siłę, dające ledwie jeden czy dwa bajery, jak w przypadku Kung Lao czy Sub-Zero. Bywa też, że niektóre style walki mają być zastępstwem dla nieobecnych postaci. Kitaną można grać w stylu Jade, a Goro może wyprowadzać ataki w stylu Baraki albo Kintaro. Na pewno fajne jest to, że praktycznie każda postać ma wersję, którą dobrze mi się gra. Szkoda, że traktuje je się jako osobne postacie i nie można między kolejnymi szczeblami wieży zmienić sobie płynnie wariantu, tylko trzeba wychodzić do menu wyboru. Powracają Fatality, brutalne jak nigdy, oraz Brutality, które są świetną alternatywą, bo trzeba je wykonać wedle określonych warunków w trakcie walki. Nie dają nikomu przewagi, więc jak najbardziej spoko. Opieprzyć twórców trzeba za wycofanie się z walk 2 na 2, ale pochwalić za powracające z Injustice interaktywne areny. Dodatkowo na Xboxie One występuje problem lekkich zwiech, które zamrażają starcie na ułamek sekundy w momencie zadania ostatniego ciosu. Nie szkodzi zbytnio, ale wkurza niemiłosiernie. Wielkie brawa dla twórców za wywalenie battle cry'ów i napisanie kilku linii dialogowych dla wszystkich par wojowników. Mamy tu dużo zaplecza poszczególnych relacji, są fajne żarty, wyłapałem co najmniej jedno nawiązanie do pierwszego filmu.
Gra bardzo dokładnie pamięta, w jakim stanie opuściliśmy świat Mortal Kombat w 2011 roku. Kto zginął, ten wciąż nie żyje, a kto przetrwał, zgłasza się do walki z nowym zagrożeniem. Fabuła gry jest rozpisana na kilku planach. Widzimy wojnę z czeluścią, toczącą się 2 lata po pokonaniu Shao Kahna. Później skaczemy do wydarzeń właściwych, odległych o całe pokolenie, 20 lat, z okazjonalnymi powrotami 5 lat wstecz.
Kenshi did not abandon you. He brought you here for your protection.
Całość sprawuje się nieźle i jestem zadowolony z trybu fabuły, bo widać, że Ed Boon i spółka szlifują swoją koncepcję, ale mam mnóstwo problemów z kilkoma decyzjami.
Protection from what? Well, I've seen an end hand.
Wiadomo, historia dzieli się na rozdziały poświęcone konkretnej postaci, którą musimy wygrać 4 walki.
That opportunity has passed.
Niestety tym razem trafiają się kompletnie niepotrzebne rozdziały jak 4 walki
You new plan, Cage?
Follow the old one, Jin.
Sub-Zero. Wszystkie mają miejsce na jednej arenie, walczymy po kolei z czworgiem członków oddziału Johnny'ego Cage'a, dodatkowo przekaz tego chaptera spokojnie można by zawrzeć w przerywniku filmowym.
You're gonna catch hell if you kill us.
I suppose so.
Jeśli już bawimy się w takie zapychacze, to fajnie by było, gdyby więcej postaci dostało swoją szansę, nawet te złe. Tu ciekawostka, zagramy dwójką postaci
So other than that,
Blue boy shredded us.
uznawanych za niedobre, choć walczymy nimi w
you maybe.
I see plenty of frozen boot prints on your ass cheek.
pozytywnym kontekście. Nie uświadczymy tu odskoków od nudnego zaliczania kolejnych postaci, tak jak to było w poprzednich grach.
Come on now. You're all winners in my book.
W dziewiątce kulminacyjne rozdziały każdej z trzech części miały nieregulaminowe 5 walk.
New orders. General.
W dodatku zdarzały się szarady grywalnymi postaciami, czy nietypowe starcia z trzema przeciwnikami w jednej rundzie.
Priority one. Outworld. An invasion?
Natomiast w Injustice takim małym twistem było
Couldn't be.
You're not afraid, are you, Mr.
oddanie nam do dyspozycji obydwu Batmanów, przez co graliśmy 2 razy jedną postacią, czego kompletnie się nie spodziewałem.
Cage? Outworld
Tu brakuje takich odskoczni. Krytykowane QTE są w porządku, choć nie zawsze wciśnięto je z rozmysłem. Strzelanie z łuku do szarżującego draba było niepotrzebne. Trochę za bardzo odstają wizualnie od przerywników, które też śmigają na silniku gry. No i im dalej w fabułę, tym jest ich mniej. Co ja mówię, w ogóle znikają. Jakby twórcy zapomnieli nagle o nich. Można to było jakoś rozmieścić regularniej na przestrzeni całej opowieści. Sceptyków uspokajam, nie mają one wpływu na nic. Denerwuje mnie też umieszczenie wielu istotnych faktów w komiksie Blood Ties, bo bez jego lektury ciężko się połapać choćby w genezie Takedy, albo czym były te traktaty z Reiko, o których ciągle tyle trąbią. Ale ogólnie chcę pochwalić tę część za najciekawsze ukazanie innych światów, głównie poza świata. Wojna domowa o władzę po Shao Kahnie, uchodźcy uciekający do ziemskiego wymiaru, publiczne egzekucje za drobne kradzieże, prawo do walki w przypadku oskarżenia. Jest to fajne zaplecze polityczno-kulturowe, bo ciekawostką jest też, że ziemscy bohaterowie zawarli z dawnymi wrogami coś w rodzaju paktu o nieagresji w obliczu nowej groźby.
Bardzo sympatyczne, mamy tu więcej niż dwie strony konfliktu, a dodatkowo pojawiają się znane z innych części postacie i to w zaskakującej liczebności. Razem z obsadą komiksów mamy prawie komplet. Świetnie są ukazane niektóre postaci. Uczłowieczony Skorpion, który musi opanować swoją drugą naturę. Starszy Sub-Zero, który dźwiga na swoich barkach losy starego klanu. Jax, który po swoistym wskrzeszeniu nie może poradzić sobie z demonami przeszłości i staje się naopiekuńczy względem córki.
We're emissaries.
Czy wreszcie Cassie Cage, potomkini dwójki znanych postaci, ma w sobie lekkie podejście do życia po ojcu, ale na przykład traci pewność siebie w obliczu wymagającej matki.
We need to talk to Kotal Kahn. Here, we have Raiden's official seal.
Let's keep this between
Gdyby jeszcze wyrzucić parę walk, bo muszą być, to uniknęlibyśmy pewnej sztuczności.
I don't negotiate with scumbags.
Wiadomo, że trzeba zaaranżować starcie Skorpiona i Sub-Zero, mimo że obaj wrócili do ludzkich form i grają do jednej bramki.
mother won't.
Wiadomo też, że trzeba Sonią skopać cybernetyczny tyłek Kano. Część poświęconą opowieści zakończę informacją, że już po pierwszym rozdziale przewidziałem zakończenie, bo nagle twórcom zachciało się wyjaśnić zieloną poświatę Johnny'ego i nagle jego geny stały się kluczowe dla ocalenia ludzkości. Fabułę przeszedłem w czasie poniżej 4 godzin, co wydawało mi się skandalem, ale gra się to w podobnym tempie co w Injustice. Po prostu w 2011 roku twórcy mieli dużo więcej do udowodnienia.
I am sure of this. You don't even think.
Musieli opowiedzieć fabułę 3 gier, a teraz w swoich dwóch następnych produkcjach skrajają ten tryb, by było w sam raz. Fajnym urozmaiceniem są frakcje, na które podzieleni są gracze. Napędza to rywalizację i jest ważnym elementem grania w MKX. Postacie nie są przyporządkowane do żadnej ze stron konfliktu, choć mogłyby i nawet marzyło mi się, by każdy miał wariant stroju pasujący do aktualnie wybranej frakcji. No ale trochę roboty by z tym było, więc nie narzekam. Mamy tu takie atrakcje jak budowanie frakcyjnej wieży, walki z inwazjami i bossem, czy wojny frakcji. Dostajemy za to głównie faction kille, czyli bądźmy szczerzy, łatwiejsze i mniej atrakcyjne fatality. Wieże wyzwań i laboratoria zastąpiły żyjące wieże, które zmieniają się co godzinę, dzień i tydzień. To jest okropnie chybiony pomysł, bo obecnie nikt się nie kryje z tym, że to po prostu losowe walki z losowymi modyfikatorami, czyli powtórka z Test Your Luck, które też jest tu obecne. Dawniej też niewiele się to różniło, ale tam mieliśmy serię zadań, które były przemyślane, które miały szczątkową fabułę i które bywały pioruńsko trudne. No i zdarzały się kompletne odskocznie od monotonii tradycyjnych walk, na które jesteśmy tu skazani. Nie uświadczymy strzelania do zombie, walk z kilkoma przeciwnikami, ani nawet głupiego rzucania kończynami. Oddajcie mi wieżę z MK9.
Oba powyżej wspomniane warianty rozgrywki cierpią na konieczność bycia online, co nie byłoby problemem, gdyby nie kłopoty z połączeniem. To, że nie mogłem wejść na stronę frakcji i sprawdzić dzisiejszych wyzwań, to standard. Tak samo jak brak pobranych z serwera żyjących wież. A jeśli jesteśmy już przy sieci, to pochwalę standardowe tryby gry z innymi, jak również genialne rozwiązania w stylu pokoi czy survivala. Jak dla mnie to obecnie obowiązkowe rozwiązania dla współczesnych bijatyk. Oczywiście gracze już odkrywają, jak oszukiwać, ale nie jest to poziom żenady, jaki się zdarzał w sieciowych walkach Injustice. Zająknę się tu o polskiej wersji, która nie powala. Większość tekstów jest przetłumaczona w porządku, trafiają się standardowe błędy, gdy postać kobieca mówi coś w stylu zrobiłem, ale nie przeszkadza to w odbiorze całości. Jednak gdy w zakończeniu Skorpiona zostaje on odwiedziony od samobójstwa, w oryginale mamy Instead of death, Raiden sentenced him to life, co oznacza proste w takiej sytuacji zamiast na śmierć skazał go na życie. Jednak tłumacze się popisali i wstawili tu jakże klimatyczne skazał go na dożywocie. Dodatkowo zabawny jest fakt, że w tradycyjnej wieży walk końcowy boss ulega transformacji, co zaznaczone jest w jego imieniu poprzez dodanie przymiotnika. W polskiej wersji pozostało oryginalne Corrupted. Widać to przy każdym zaliczeniu kolejnych postaci, co jest standardem dla bijatyk. Chciałbym jeszcze wyrazić pewien żal z powodu porzucenia wielu kultowych określeń na ataki znanych postaci, a wstawianie własnych tłumaczeń. Gdzie sznurowadło? Gdzie jajecznica? Serio ktoś pomyślał, że przyjmie się skorpion rzucający włócznią? I to niekonsekwentne tłumaczenie nazw własnych. Netherrealm to czeluść, Outworld to super kreatywnie przełożony poza świat, ale Earthrealm to już wymiar, ziemski wymiar. Nie można było jakoś spójniej? Wykorzystam jeszcze parę minut, by wspomnieć o zasłonie kontrowersji, która spadła na grę. Przede wszystkim w trybie fabularnym toczymy walki z niegrywalnymi postaciami. Część z nich wydaje się czerpać ze swoich ruchów z poprzedniej gry, jak Baraka czy Sindel, a pojawiająca się Tanya, która ma być dostępna jako DLC, bardzo przypominała mi postawą Kitanę. Na pewno nie są to pełnoprawne postacie, bo zero w nich balansu, nie mają też wariantów. Po prostu są wymodelowane na poziomie reszty. Druga sprawa, Goro jako bonus dla preorderów to głupi pomysł, bo nie jest on typowym subbossem, tylko postacią zbalansowaną pod resztą. Po prostu by dało się nim grać na poziomie innych. Myślę, że powinien zostać udostępniony wszystkim. Za jego ponowny występ w roli maskotki mam ochotę opieprzyć leniwych projektantów. Gdzie te czasy, gdy tłukło się Motaro albo Molocha? W MK9 było ich chociaż dwóch. Społeczność też burzy się odnośnie płatnych ułatwień, możliwości pominięcia starcia i łatwych fatality. Nie są one do niczego potrzebne, tylko wywołały burzę na forach.
Mortal Kombat to obecnie lider w temacie bijatyk i nowa odsłona ugruntowuje go na tej pozycji. W grafice widać wyraźny skok i łamanie kości potrafi wywołać autentyczny grymas na twarzy, co jest też zasługą sugestywnych dźwięków. Na szczególne uznanie zasługuje odgłos gardłowy, gdy na przykład wyciągamy komuś kręgosłup przez usta. Hej, to wciąż anatomicznie niepoprawny Mortal.
<laughs> Let's play, Tor.
You couldn't just ask for a pony like every other girl?